Radiosud.pl. Największy portal informacyjny regionu.
Panie burmistrzu, zdecydował się pan kolejny raz ubiegać o funkcję burmistrza miasta i gminy Kępno. Jest jeszcze adrenalina, są chęci, są wyzwania?
Tak, jest i adrenalina, są chęci, są wezwania, są pomysły, są plany, są rzeczy, które chciałbym realizować dalej, które chciałbym zrealizować w kolejnej kadencji, ale również rozpocząć nowe rzeczy. Szczególnie tutaj stawiamy, w tej kolejnej kadencji chcemy stawiać na dobry klimat dla ziemi kępińskiej, i ten gospodarczy, i ten ekologiczny, i ten dobry klimat do życia tutaj na co dzień dla ludzi o różnych poglądach, z różnych środowisk, dla ludzi w różnym wieku. I przygotowujemy takie inwestycje, które już są zapowiedziane i te, które się za chwilę rozpoczną, czy te, które mam nadzieję będą ujęte w kolejnych planach inwestycyjnych gminy Kępno w latach 2024-2029, które miały poprawić jakość życia mieszkańców miasta i gminy Kępno.
Pana kontrkandydatem na chwilę obecną, jak na razie jedynym, jest Marcin Tyc, radny gminy Kępno. Czy obawia się pan starcia z tym kandydatem?
Ja szanuję każdego kandydata i na pewno, no wie pan, panie redaktorze, to nie ja, to nie pan Marcin Tycz czy Piotr Psikus zdecyduje, kto zostanie wybrany. To zdecydują nasi mieszkańcy, mieszkańcy miasta i gminy Kępno. Ja zachęcam do oddania głosu wszystkich mieszkańców miasta i gminy Kępno na siebie, na Piotra Psikusa.
5000 głosów na Marcina Tyca może budzić respekt? W wyborach oczywiście parlamentarnych.
Tak, tak. No, ja uważam, że osiągnął bardzo dobry wynik, tylko musimy pamiętać, że w gminie Kępno to jest niespełna 3000 głosów. Ale to jest dobry wynik. Jak na pierwszy start, jak ja sobie przypominam swój pierwszy start, no miałem wtedy 4400 głosów, ale pan Marcin Tyc jako osoba mało znana, zdecydowała się na kandydowanie z 9. miejsca, osiągnął dobry wynik.
To są zupełnie inne wybory o innym charakterze, natomiast udało się Porozumieniu Samorządowemu skompletować listy kandydatów ze wszystkich okręgów do powiatu. Tego jeszcze nie było od lat 90.
Tak, tego nie było. To jest nasz wielki sukces i moja satysfakcja i całego mojego zespołu, który ten sukces, te listy zbudował, że panie redaktorze, do zamknięcia list mamy jeszcze ponad tydzień czasu, 10 dni. Porozumienie samorządowe już ma pełne listy i miało te listy już pełne od kilku dni. Tak jest, to jest powód do wielkiej satysfakcji. Mamy na tych listach ludzi młodych i mamy ludzi doświadczonych. Mamy różne pokolenia, różne grupy zawodowe, różne osoby reprezentujące różne środowiska. I jestem przekonany, że te osoby zaprezentują naszym mieszkańcom miasta i gminy Kępno, powiatu kępińskiego tak atrakcyjny program, że mieszkańcy przekonają się, że warto oddać na nich głos.
Radio Sud. Radio Sud. Twoje radio, twoja muzyka, twoja muzyka.